Wiele tygodni trwały prace nad skutecznym rozwiązaniem kwestii opodatkowania handlu detalicznego. W zeszłym tygodniu Ministerstwo Finansów podało komunikat, w którym wyróżnia trzy stawki podatku, jedną różną dla handlu w dni świąteczne oraz soboty. Jest ze mną poseł Adam Abramowicz, przewodniczący Zespołu Wspierania Przedsiębiorczości i Patriotyzmu Gospodarczego. Dzień dobry.
Witam.
Pan poseł postara nam się przybliżyć zawiłe kwestie podatku od sieci handlu detalicznego. Panie pośle, skomplikowana to jest kwestia. Trzy stawki podatku, różna dla niedzieli i świąt, w dodatku szereg wyłączeń. Nie za skomplikowana ta ustawa?
My chcemy jako posłowie ją uprościć, dlatego że najłatwiejsze, najlepsze są podatki proste. Ja przypomnę tylko założenia rządu Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o ten podatek.
No właśnie.
Ten podatek ma dać wpływy do budżetu, które później posłużą nam do realizacji programu, między innymi Rodzina 500+, a jednocześnie ma pomóc małym i średnim polskim sklepom. W tym projekcie są zwolnione sklepy, które mają obrót 1,5 miliona złotych.
No właśnie.
To są duże, to jest duży obrót.
Jak wygląda taki, powiedzmy, sklep, który ma 1,5 miliona obrotu miesięcznego?
Wiadomo, że też różne są obroty i różne sklepy w różnych częściach Polski. W Warszawie to jest duży sklep osiedlowy, gdzieś na wschodzie Polski to jest nawet bardzo duży sklep osiedlowy, a także inne firmy, bo nie tylko sklepy, inne firmy handlowe, ludzie handlujący przez internet, na Allegro czy na innych portalach, to w zasadzie mieszczą się wszystkie firmy małe i średnie, więc te firmy mogą być spokojne. Jest problem ze sklepami, które się zrzeszyły w sieci handlowe, stowarzyszenia, bo ministerstwo zaproponowało, żeby sieci handlowe potraktować łącznie ich obrót do tej progresji podatkowej. No i tutaj w tym momencie my chcemy to zmienić, dlatego że są różne franszyzy w Polsce i to trzeba brać pod uwagę. Jest franszyza tych dużych zachodnich sieci i w jej przypadku jest to dobre rozwiązanie, bo nie pozwala unikać tego opodatkowania progresywnego, ale są sieci polskie, które zrzeszają bardzo malutkie sklepy o małych obrotach i gdyby opodatkować tą franszyzę, to mógłby być taki efekt, że sklep, który ma 300 tysięcy, to jest maleńki sklepik, a jest w sieci, by zapłaciłby taki podatek jak hipermarket. No to jest absurd i my nie chcielibyśmy do tego doprowadzić.
To znaczy, że jeżeli ten podatek wszedłby w takiej formie, jak jest w tym momencie, objąłby również te sieci, te sklepiki, które się łączą we franczyzy, tylko i wyłącznie po to, żeby tak naprawdę przetrwać na rynku.
Tak jest i to jest błąd w założeniu. Próbujemy to wytłumaczyć.
I to zlikwidować. Ponadto ten pomysł opodatkowania soboty i niedzieli też uderzy we wszystkie formaty, także właśnie małe i średnie. I my mamy inny pomysł na zlikwidowanie handlu w niedzielę, o co bardzo wiele środowisk się już zgłasza. Chcemy, żeby normalnie ustawowo zakazać takiego handlu, tak jak jest w krajach Europy Zachodniej, w wielu krajach. Wprowadziliśmy już przecież zakaz handlowania w święta. Ostrzegano nas, że zawali się cały system, że będą zwolnienia z pracy, że spadną obroty. Nic takiego się nie stało i nie stanie się przy ograniczeniu pracy sklepów w niedzielę. Po prostu obrót się przeniesie na inne dni tygodnia. I lepiej to zrobić taką ustawą. Zresztą pewnie będzie to ustawa obywatelska, bo wiem, że są zbierane podpisy już pod takim projektem ustawy, niż opodatkowywać te dni, bo komplikuje to system. Trzeba będzie prowadzić jeszcze dodatkowe analizy, dodatkową rejestrację tego handlu, dodatkowe koszty. Dlatego my proponujemy jako posłowie, ale także te środowiska kupieckie, które współpracują z naszym zespołem w sensie konsultacji, żeby wrócić do tego podstawowego projektu, czyli system progresywny z dużą kwotą wolną. Tu ukłon w stronę Ministerstwa Finansów, bo ministerstwo zwiększyło, bo propozycja środowisk przedsiębiorców była 12 milionów rocznie, czyli milion miesięcznie.
Miesięcznie.
Ministerstwo doszło do wniosku, że trzeba jeszcze podnieść, żeby pomóc jeszcze tym średnim sklepom, więc jest 1,5 miliona zwolnienia, no i później progresja, co do której trzeba się dogadać po prostu w taki sposób, żeby ta progresja nie zabiła żadnego przedsiębiorstwa handlowego, a pozwoliła na wpływ pieniędzy do budżetu. Kapitał zachodni musi się przyzwyczaić do tego, że w Polsce trzeba płacić podatki, przecież korzystają z naszej infrastruktury, korzystają z naszego rynku, no i powinni się przyzwyczaić, że trudno, no, muszą trochę podatku zapłacić. Także we własnym interesie, żeby było drogi, żeby były autostrady, żeby policja strzegła także obrotu gospodarczego. A więc to nic dziwnego w tym, że my chcemy doprowadzić do normalności.
No właśnie, panie pośle, ostatnie pytanie, bo pojawiają się takie głosy, że to 1,5 miliona obrotów w skali miesiąca to jest taki czynnik stopujący rozwój, że tak naprawdę firmy nie będą się chciały, sprzedawcy detaliczni nie będą się chcieli dalej rozwijać, dlatego że nie będzie im się to w jakiś tam sposób kalkulowało i pozostaną na tym dosyć niskim pułapie. Jak to z pana strony wygląda?
Nie będzie takiego efektu. Jeżeli ktoś już ma te obroty powyżej 1,5 miliona z szansą na rozwój, to może już go będzie stać na zapłacenie tej kwoty od obrotu. 10 lutego znowu zbiera się zespół, będzie minister finansów, minister Kowalczyk, będziemy przedstawiał nam posłom i stronie społecznej Już ten projekt po tych zmianach, po konsultacjach. Mam nadzieję, że to on będzie już akceptowalny. No i będziemy go w Sejmie procedować, żeby jak najszybciej wszedł w życie, bo im dłużej on nie wchodzi, tym później stawka będzie wyższa, bo już w budżecie jest założona kwota wpływu. My też chcemy, żeby ten podatek był takim polem doświadczalnym do przemyśleń, czy z czasem, może od nowego roku, a może za 2 lata nie wprowadzić zamiany PIT-u i CIT-u, zamienić go na podatek przychodowy.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.